Cześć, siema, z tej strony Goldzor, witam was bardzo serdecznie w 10. odcinku FIFA 14 Ultimate Team. Tak jak zawsze na początku gramy to ten mecz pojedynczy tym słabym niemieckim składem, żeby portugalski Beast skład sobie odpoczął, więc skrót z tego pierwszego spotkania teraz będzie przed nami i był to, z tego co pamiętam, a nagrywałem to naprawdę dawno temu, jeden z lepszych przeciwników, z jakimi przyszło mi się do tej pory zmierzyć, co jest dosyć dziwne patrząc po tym składzie. No ale nie wiem, czy to do końca oddaje to spotkanie, no ale w 29 minucie to właśnie on objął prowadzenie Zambrano z główki i prowadził 1-0. Ja odpowiedziałem chwilę później, jakieś 10 minut później trafieniem, zaraz to zresztą zobaczycie, również z rzutu rożnego, więc róg za róg, <laughs> głowa za głowę. Dla mnie trafił Ramos i oczywiście nie ten Ramos <laughs> Sergio z Realu, tylko ten murzynek z Hoffenheim bodajże. Nie, z Herthy Berlin. W 65 na prowadzenie wyprowadził mnie Hunt. No i tak się skończyło to spotkanie. Naprawdę przeciwnik tutaj mnie naprawdę pozytywnie zaskoczył. Potrafił bardzo dobrze operować piłką i miałem z nim spore problemy, no ale na szczęście udało się. No i teraz możemy przejść wreszcie do sezonów online, a które, co by tutaj nie mówić, są priorytetem. Priorytetem tam to tylko grałem tylko dlatego, żeby po prostu ten skład się, żeby fitness temu składowi się odnowił. No i naszym pierwszym przeciwnikiem jest Sawa FC, bardzo mocny skład z Serie A, między innymi Chiellini tam był na obronie i Gianluigi Buffon. Prowadzenie obejmuje on w 9. minucie bardzo ładnym strzałem El Shaarawy'ego. Ja chwilę później, widzicie, 2 minuty później odpowiadam trafieniem Martineza, więc wszystko naprawdę szybko się tutaj działo. No i teraz od tego momentu zacznie się dominacja z mojej strony. Martinez w 16 i było 2-1. Kolejna akcja również do nas należy. Martinez po raz trzeci, minuta 27, więc już hat-trick Martineza. I coraz lepiej to wyglądało, już dwubramkowe prowadzenie, a przypominam, że przegrywałem 1-0, 53 minuta, Perez trafia tym razem dla nas, jest już 4-1. Więc przeciwnik coraz bardziej chyba zwątpiał, tym bardziej, że chwilę później Duricic strzela na 5-1 bardzo ładnym uderzeniem.
Na 6-1 podwyższy, chyba kto tam podwyższy? Chyba Martinez, tak, Martinez podwyższy na 6-1, czwarta bramka w tym spotkaniu. No i takim wynikiem to spotkanie się skończyło, więc tutaj naprawdę rozwalony przeciwnik, mimo że <laughs> zwycięstwo miał przez jakieś tam 2 minuty, bo to on objął prowadzenie, co zresztą widzieliście. No i drugie spotkanie w tym odcinku w sezonach online jest również z składem, nie pamiętam już, powiedziałem również ze składem, a nie wiem jak to porównać do tego, co było przed chwilą. No zresztą zobaczycie sami. Tutaj macie skład hiszpański, z tego co pamiętam, a pamiętam mało. Skład hiszpański, no Spain to musi być, tak, skład hiszpański bardzo mocny znowu, Benzema, Isco, Modric, Fabregas, no naprawdę mocny strzał, mocny strzał też jest w 14 minucie Mangali z główki, mocny skład, o to mi chodziło. W 24 Carrillo bardzo ładnym przerzutem odbija nad bramkarzem i jest 2-0. W 30 minucie znowu Carrillo, no i tutaj bardzo dużo miejsca mu zostawili, zbyt dużo, zdecydowanie zbyt dużo, no Carrillo po prostu sobie pobiegł do przodu i zdobył drugą bramkę w tym spotkaniu na swoim koncie, a trzecią dla nas. Przeciwnik takim podobnym strzałem do tego, co El Shaarawy nam strzelił w poprzednim meczu, dał bramkę honorową. W 45 zdarzyło się coś bardzo dziwnego, na szczęście dla nas stało się to u przeciwnika. W 86 trafił Martinez i było 5-1, więc no znowu gromie. Co lepsze, w 90 trafił jeszcze Carrillo, tutaj po fatalnym błędzie Marcelo, chyba jak tak na posturę tego zawodnika patrzę. No i jeszcze w 90 Martinez na 7-1, więc no przeciwnik tutaj <laughs> naprawdę musiał być smutny, tyle bramek dostać. No ale wygrywamy, widzicie, Carrillo i Carrillo 4 brameczki, w poprzednim Martinez, więc no dominują w mojej drużynie ci dwaj zawodnicy, których wam naprawdę polecam. No i to było na tyle w tym odcinku, jak widzicie zdobywamy mistrzostwo ligi, o cholera, nie wiem której ligi. Ligi ósmej, mistrzostwo Ligi ósmej, więc teraz w kolejnym odcinku będą pierwsze spotkania z Ligi siódmej, na które was serdecznie zapraszam. No i nie zapomnijcie ocenić tego filmu, jeśli wam się podobał. Nie, nie zapomnijcie ocenić, a jeśli wam się podobał, to po prostu dać łapki w górę, co jest troszkę, no co jest tym samym, co ocenić, prawda? No i oczywiście komentować, bo ja każdy wasz komentarz czytam. Mówił Goldzor, pa pa!